Firma Beckhoff dostarcza zaawansowane systemy sterowania oparte o komputery przemysłowe. Znajdujemy się na konferencji Nabierz rozpędu organizowanej przez firmy Beckhoff, Renishaw oraz Technotion. Na konferencję zaprosiliśmy klientów oraz firmy współpracujące, chcąc im pokazać najnowsze rozwiązania z zakresu systemów napędowych. Oprócz prezentacji przygotowaliśmy również stanowiska pokazowe, na których klienci mogą zapoznać się lepiej z rozwiązaniami. Tego typu wydarzenia organizujemy cyklicznie i są one doskonałą okazją do wymiany doświadczeń oraz rozpoznania potrzeb naszych klientów.
Firma Renishaw zajmuje się metrologią przemysłową. Dostarczamy rozwiązania pomagające naszym klientom produkować części lepiej, szybciej, dokładniej. Służyć to ma temu, aby klient, który dostaje zlecenie z branży motoryzacyjnej lub lotniczej, mógł szybko na te zlecenie zareagować, czyli wytworzyć odpowiedni produkt w odpowiednich tolerancjach, reżimach dokładnościowych, aby zapewnić oczekiwania swojego odbiorcy. Rozwiązania, które prezentujemy na konferencji Nabierz rozpędu, dotyczą dziedziny pomiarów przemieszczeń liniowych i kątowych. Firma Renishaw jest globalnym, wiodącym dostawcą tak zwanych enkoderów, czyli rozwiązań, które pomagają zorientować się maszynie, w którym miejscu znajduje się element obróbczy.
Firma Technotion jest poprzednią częścią firmy Philips z trzydziestoletnią tradycją w produkcji napędów bezpośrednich, silników liniowych i silników momentowych. Takim pierwotnym założeniem stosowania napędów ogólnie momentowych i, i, i silników liniowych była dynamika, wysokie prędkości i, i wysoka precyzja. Natomiast z czasem też dostarczamy do, do branż, gdzie wymagana jest wysoka niezawodność ze względu na, na prostotę napędu, do branż medycznych, gdzie z kolei cenione są ze względu na, na cichą pracę, czy do aplikacji bardzo wolnych i bardzo precyzyjnych, więc to spektrum jest dosyć szerokie. Idea w ogóle konferencji jest propagowanie wiedzy technicznej na temat czy to właśnie napędów bezpośrednich, czy, czy, czy enkoderów, czy, czy sterowania. Stawiamy na wysoki poziom techniczny, niehandlowy. Również zapraszamy gości z obszarów technicznych, dbając zarówno gdzieś tam o formę merytoryczną, ale też o, o dużo dyskusji technicznych, praktycznych, które właśnie odbywają się w tym pomieszczeniu, przy eksponatach, przy rozwiązywaniu konkretnych problemów i, i zadań technicznych.